Nie tylko szaty.
No, no.
Ja tego nie
Zasadzę, obok wyrośnie kwiat. Opowiem ci bajkę, ty polecisz jak kwiat. A, jak ptak. <laughs> Okej. Sadzę, obok wyrośnie kwiat. Opowiem ci bajkę, ty polecisz jak ptak. A, ciu. Jak to ja mam jedne? Co? Jakim ja mam cudem dwa kile? Mam dwadzieścia dwa kile. Hej. Jinx, bardzo spoko postać. I to się nie czyta Jinx albo nie wiem. Jeszcze jak, tylko to się y, czyta Jinx. Nie Jinx albo Inx, tylko Jinx, nie Jinx. Albo Jinx. Jakby Jinx się czyta. Ci bajkę, ty polecisz jak ptak. Drzewko zasadzę, obok wyrośnie kwiat. Opowiem ci bajkę, ty polecisz jak ptak. Ja pierdzielę, a mnie zlagowało. Ej, już się nie staram, ale mogę się postarać. <laughs> W sumie to nieważne, jakie to, to jest jakieś... Pal... Ej, to było do ugrania, ale musiałbym mieć wtedy movement goda coś. No taki mega god. Ja pierdzielę. Nieważne, jeszcze jakaś reklama. O. Nie mam zamiaru się kłócić.
Whee! O ty bezdomniaku, ty. Dobra, dzięki morda. Uuu, nie mam zamiaru się smucić, tylko zatracić tym, co najlepsze. Chcą się kłócić, chcą nas rzucić, jak to by było konieczne. Ona im ufa, daj mi rękę, wszystko zamienia w bajeczne. Bajeczne. Nie trwa jeszcze, hotelowa doba w apartamencie. Nie mam zamiaru się smucić, tylko zatracić tym, co najlepsze. Chcą się kłócić, chcą nas dusić, jak to by było konieczne. Dobra, lecimy, gościu. Spider-Man. Ja oglądałem ostatnio, jak Sarge the Player gra w Spidermana Miles coś tam. Ale też zwykłego najpierw Spidermana oglądałem z dodatkami D L C. Ale akurat taka piękna bomba wsiadła na łeb. No cóż, co ja poradzę. A czemu mnie wyszło? A czemu mnie z piosenki wyszło? Halo? Hello, gościu. Ja chciałem skipnąć. Dobra. Fajerka. Wbijam na sprawę, tłum. Póki zjawia się tu krypto przeciwnik, kryptoformalność. Granie nocami to twoja specjalność. Jestem tu tylko spróbuję. Mamy nadzieję, że to się przesunie. Uszy jak bolą, już prawie, już bolą. Hełmy pękają klaty, Tobiasz to lider ekipy rapy. Jest jak wojownik niepowstrzymany, kolejny manhunt łatwo wygrany. No, na kochanych sofato. Czemu? Bijesz na pyraka łapą, Manhunt Teama to dla ciebie wstęp. Ty rzucasz wyzwanie i go to the end. Ale zmieniamy. Aha. No i się pojawił Venom, gościu. <laughs> On wyjawia moje wady, wybacza błędy. By krzywe zęby. A złote, dobra. To nie mata, no właśnie. Moją malutką Candy. No, ona, to ulubiony film. I tylko... Dobra, nieważne, bo tego śpiewać nie umiem.
Robić?
Jestem Sir. Papa!
Za czterdzieści trzy. No i kolejna jakaś sad, sadgę pioseneczka. To teraz co? Pierdolę życie bez ciebie, dobra. Jakby, e, e, przepraszam, że przeklinałem, ale to był tytuł piosenki. Dziękuję za beat, Plan, dziękuję za nominację. No nie, bo mam remont, a nie ma wymówek. I kiedy nabijam to palę i zwijam prawe stekę, że nosi makijaż, podbijam challenge i w real i zamiast ceny jak czarna bila mam anioła głos, nie Dobra, nieważne, już się przy tym chwila ten yy, mylę, jak najszybciej. Lot. Zanadto pop. Gigerem, to rzadkim L N. A porównania są naszym problemem. To jest hot, sixteen challenge, to jest hot. To jest hot, sixteen challenge, pozdro medyczne, personele, to jest hot. Dzieciaki chcą być raperami, raperzy chcą być hitmanami, my chcemy być lotami, mam za to parę medali, ja nominuję jeszcze paru ziomali. No nie, ale że mi podwalasz fraga, ty czerwony ludku. <laughs> Bo się za granicy to będzie Tyler, no, to teraz ją tak wyłączył. Taką mają ten refren, bo nie, nie będziemy żyć wiecznie, coś takiego, bo no, czyli szpaku. No za Lilmo,
Nie.
która była od lat. <laughs> Byłem przestał spać, a
A przypadł. Ja. Jej, jej.
no.
Tak, tato mi zrobił. Tak. Tato zrobił.
Ale z dużym bólem moje chłopaki to już powiem zamiast słowa. W życiu mi nie wyszło jebać. Mm-mm. A, bo ja prze... <laughs> Dobra. Dajemy krew wampirom, będę to śpiewał ciągle. Nie, może zabrać mi to, co robię. Tarara. Znowu w życiu mi nie wyszło je. Mm. Wybuchła swój front, w mojej głowie oddajemy krew wampirom. Będę to śpiewał ciągle, bo tylko śmierć może zabrać mi co robię.
Dobra, zmieniam, bo żebym mógł coś śpiewać. Coś innego, bo tekstu do tamtego praktycznie nie zmieniałem. O, Amy, puśćmy. Ej, mam za duże te. Yy, bo ja mam takie do wiecia. Że wierzę. Bum i bum. Lubię ci właśnie i uśmiech na poważnie. No dokładnie. Zresztą na mnie mała, ale niewyraźnie. Jej łasy, uśmiech na poważnie. Mówią na randkę. Nie jestem romantyk, ale wyglądasz tak ładnie. Dobra, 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 dobra. <laughs> Teraz dopiero. Mniejsze, dobra. Instagram. Najgorsze jest to, jak się w takim boksie ukryjesz, bo jakby, jeżeli ty będziesz tak o... Czekaj. Jeżeli to będzie tak, to nikt tego zedytować poza tobą nie będzie mógł. Na poważnie. Co gadasz i tak wezmę ją na randkę. Romantyk, ale wyglądasz tak ładnie. Patrzysz na mnie mała, ale trochę niewyraźnie. Nie lubię jej łezkę, uśmiech na poważnie. Gadasz i tak wezmę ją na randkę. Wyglądasz tak ładnie. I kupić tanie wino. Dobra. Bum, ale plumbę na łeb dostał gościu. Dzieciaku. Do ciebie przyłapać za rękę nad morzem. Żaden żaden romantyk, byłaś tu ze mną jak nie miałem nic. Dzisiaj wycieczki nam patrzy. Jak ci wtedy płoną do życiu.
Ja? A, dobra. Nie pokocham ludzi, znowu za rękę, boso. By było, nie jestem idiotą. Zresztą po co? Siedźmy tu dniami i siedźmy tu nocą. To jest już takie nubstwo. Jeśli może być kimś więcej niż tylko sobą, jeśli mogę żyć, to tylko z tobą i chcę być tu na zawsze i chcę być tu na zawsze chcę być. Chcę być. Jeśli mogę być kimś więcej niż tylko sobą, jeśli mogę być, a tylko chcę być tu na zawsze i chcę być, na zawsze chcę być. E, chcę być, ja, ej. Miałem celów tu w życiu za wiele, ciągle mnie gonił ten mm, przelest. Chcę tu przyjść. Dobra. Z plakatu. Dwa, trzy, jeśli mogę być kimś więcej niż tylko sobą, jeśli mogę żyć, to tylko z tobą i chcę być tu na zawsze i chcę być tu na zawsze chcę być. Ej, chcę być. Jeśli mogę być kimś więcej niż tylko sobą, jeśli mogę żyć, to tylko z tobą. Być tu na zawsze chcę być. Ja chcę być, ja, ej. Mm, chwila, idę po piernik. Chyba jednak nie idę po piernika.
Wow.
A jednak idę po piernika.
To jest moja kolej. A ja to mój traktor. O, nie, tak, pan. Chowaj. Milan, dobra, ma. Ma.
Jestem. Okay. Next time.
بعد عنه، بعد عنه.
Ja jem. Muszę gdzieś z tobą palić. Z problemami, bo mi. Sorry za nerwy, ale mi spada.
Mogę się napić? O ja, ale tata, chcę się napić.
Nie.
Napić. Ja... Bo mnie dupa boli.
No ale co z tego?
Jak chcę się napić. Napić. Proszę. A,
Mogę? Mogę grać?
a, a ja chcę się napić.
Ping. Mam ping.
Mama?
Miałem delaya.
Mama, ale, ale, ale nie chcę się napić.
Piosenka, piosenka.
Mama.
Nie, bo on mnie bije. I się najmie dusza.
Tak, żyję.
Tak samo.
I nie, nie wiem. Nad tymi live'ami to się zastanawiam.
A jaki ma kanał?
No dobrze.
Ale ale ja chcę tak zdjęcie. To nie. Jej trochę O ja, ale kata. O ja, ale kata, mama tata. Mi. Mama, czemu nie mogę z tobą spać?
Bo mi jest wygodniej tak. Mogę nogi mieć rozłożone.
O ja, ale kata. O ja, ale kata. O ja, ale mata.
Miłość.
O ja, ale mata. O ja.
No weź tą rękę.
Uspokoicie mi się?
Ja nic nie robię.
Za chwilę mnie zdenerwujesz.
Wawa, Stargard. Na na, na na, na na. Ojeju. O. Coco Chanel może być.
Ja tutaj są. Tu?
To tutaj. I jutro
Patrzę w moje oczy, już mnie nic nie wyoczy.
Skąd, skąd to mnie?
Wchodzę na klub, dobre buty i... A, dobra, <laughs> nieważne.
O, ty jest. Halo, Mija? Miłosza tu nie ma, to
Jestem obok,
Mało do łóżka.
Ja włączyłem telefon.
jestem o...
Tu jest. Na telefon włączyłem.